To zapraszam. Zobaczysz. Wszystkiego najlepszego. Wiesz, ile jest prezentów?
Nie.
Tych zapakowanych jest 10, tyle ile masz urodzin. Wybrałaś jeden, to siadaj tutaj na ziemi i otwieraj. Tamten duży z napisem Happy Birthday to jest od babci i dziadka.
Oh, nice.
I czekaj, czekaj, jeszcze mam jeden prezent dla ciebie. Moment. Muszę ci pokazać w telefonie, bo przyszedł.
Okay.
Już ci pokazuję. Tutaj. Oj, muszę się zalogować. O, tu jest prezent od cioci Ewy i Bożenki.
O matko.
Właśnie.
Dziękuję.
Bardzo, prawda?
No.
Zaraz będziemy dzwonić i pisać. Dobra, to otwieraj pierwszy prezent. Co to może być?
You wrapped it well.
Starałam się.
Oh. Oh.
Co to jest?
Picks for the ukulele.
Mhm.
Dziękuję. Scrunchies. Oh.
I opakowanie na ukulele, którym chciałaś.
Oh no.
Mówiłaś, że masz porwane.
<laughs> Dziękuję.
A to no dawaj.
Pray.
Uuu.
Oh!
Ale zapakowane. Podwójnie, potrójnie. To musi być jakiś specjalny chyba prezent.
Okay. Oh. <laughs>
Słodycze i maseczka do twarzy? No problemo. Twoja pierwsza maseczka do twarzy.
Mm-hmm.
Będziesz musiał użyć dzisiaj.
Może. Nice!
<laughs>
Next. Oh my god. I'm saving this one to last. It's the big one.
Uuu, dobra. Wiesz, że ty wyglądasz na jakąś większą dzisiaj? Mhm. Mhm. Ale wiesz, że twoje urodziny... Co to?
Oh! <gasps> It's these metal straws, so you don't need to use plastic ones.
Wow.
So I'm gonna be a VSCO girl. And a sea necklace. Hello, Żółwik. Are you here to celebrate my party?
I think so.
All right then.
Żółwik przyszedł obserwować cię.
All right. Another 10. Oh, change.
Chciałam powiedzieć, że ty masz urodziny dopiero o 7 wieczorem.
No.
7:24.
This one's heavy.
Ciężkie? Żółwik.
Oh my god. Oh. Hand sanitizer.
Wow. I tak napisem vibes.
Only good vibes. Oh.
Twój ulubiony zapach.
No, almond. Perfume. Nice. I'm gonna smell good. Oh. And this bath bomb. Guys. Okay. Bye. Right. This hidden one. This person's not too good.
Oh my gosh. Oh my gosh. So it's a phone case.
Zadowolona?
And 3 pop sockets.
Nie wiedziałam, czy się kolor będą podobały. Podoba ci się?
I love it.
Super.
It's pastel. I love it. I love it. I'm keeping it there.
Możesz od razu używać.
Oh, oh.
Twarde?
No, it's a weird shape. Oh. Oh.
Uuu, to dużo odgłosy. <gasps>
Oh, it's a hydro flask. So it makes me a VSCO girl with a metal straws and a sea necklace. And by the way, scrunchies. Oh, where's the lid?
Fajny kolor, podoba ci się? Taki może być kolorowy?
It's like blue on this side and pink on this side.
O no.
Like you can tell. I like it.
O, ale tam dużo jeszcze schowanych prezentów.
Wow. Oh. Ugh. 10. Oh, I think it's a book. Something. Yeah, it is a book. Wait. Wait. Oh, it's this thing that you need to scratch with these. Thank you. Okay.
Malutki.
I'm only doing the small ones, then the big ones. Oh, it says nah on sellotape. Some sticky notes. And chocolate. And I'm not sharing with you.
<laughs> Musisz, to są też moje ulubione.
Okay, fine.
Wiesz, wszystkim się w domu dzielimy, prawda? Mhm. <laughs>
Okay, I don't know. I think I like this one.
Które jeszcze dwa zostały, tak?
No.
Ten i ten. No i oczywiście tam to wszystko na górze, do twojego pokoju i od babci i dziadka.
This is heavy.
Uuu, co to może być?
It's in a box. I think it's a picture frame. Oh. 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 Oh.
Wiesz, co to jest?
So it's A Million Dreams from the World.
No właśnie, znasz to? Ciekawe, czy rozpoznasz.
Yes, I do.
Z czego to jest?
And The Greatest Showman.
Tak! To są cytaty właśnie z piosenek z The Greatest Showman, z twojego ulubionego filmu.
What if we rewrite the stars sing? Yeah! I am brave, I am... Yeah, because we learned this in school.
Tak, i my oglądałyśmy też, prawda? Byłyśmy na musicalu z babcią, byłyśmy razem.
Sing, like you have to sing.
Tak.
Yes.
Sing along.
Last one. Last. Okay, this one's, I think, the lightest one.
A wiesz co? Mi się wydaje, że to jest właśnie ten najważniejszy prezent, na który bardzo, bardzo czekałaś.
<laughs> Oh, Bluetooth.
Czy to jest to, o czym marzyłaś?
Oh. No. It's pink headphones. Thank you so much.
To takie?
And it's Bluetooth.
Czyli jest bez kabla, tak?
Bluetooth. Tak.
Takie jak marzyłaś. Gdzieś mamusia spełnia marzenia.
And you just have to press these buttons around it.
Wow.
It's nice. Thank you so much. Okay.
I ostatni prezent. Zapakowane, bo tam też są prezenty, nie?
Oh.
Jest od babci i dziadka. Musisz otworzyć, żeby zobaczyć, co to jest. Domyślasz się?
Uh-huh. It's like a costume.
Co to? Jest kostium twój na balet.
No. Oh.
Widzisz? Mam nadzieję, że rozmiar jest dobry. Nie, dobrze było w tamtą stronę, tak.
A.
Mhm. Już musiała przymierzać.
Czy to jedno?
Tak, i do tego są leginsy.
Oczywiście babcia no, sama nie kupiła tego, tylko przesłała pieniążki, a ja kupiłam to wczoraj.
No.
Wiesz? Jak poszłaś już na taniec, to my tam z panią usiadłyśmy i patrzyłyśmy.
Do.
No właśnie chyba jakieś za długie.
Oh.
Ale pani powiedziała, że można wymienić, wiesz? Oj, chyba za długie, no. To nic, wymieni się.
Thank you so much.
A my wychodzimy właśnie świętować urodzinki, idziemy sobie coś zjeść. Zobaczcie, jak Natalka fajnie wygląda. Ma oczywiście odznakę, że są jej urodziny, żeby nikt się nie pomylił i wszyscy składali życzenia. Tak było w szkole, prawda? Natalka wczoraj założyła sobie tą odznakę i wszyscy składali życzenia dla niej.
We sang in Polish, English, Belgian, but no, Hungarian, because our teacher's from there, and I think Spanish as well.
Hungarian. Mhm. Super, a kto śpiewał po hiszpańsku? Tak? Nie wiedziałam, że ty umiesz po hiszpańsku śpiewać.
They didn't know, but the teacher told them how to sing it.
Aha, a może po francusku jeszcze śpiewaliście, przecież francuskiego się uczycie. Nie?
We didn't learn about
Okej. Dobra, my jedziemy do Wagamamy.
Mama.
Przyjechałyśmy na chwilę tutaj do sklepu takiego, żeby wymienić nasze wycieraczki, <laughs> bo mamy czas. I Natalia znalazła kamerkę. Zrób jeszcze raz. <laughs> O Jezu, jaka ty śmieszna jesteś, a to ja. To ja. Widzieliście mnie? Ale zabawa, co?
No, I'll do it on you now. I'll do it on you now.
Ale zabawa.
Go here, go here. There.
Widać było?
Troszeczkę.
<laughs>
<laughs>
Czekamy na pana, żeby nam wymienił wycieraczki. Ciekawe, ile zajmie. Jeszcze być może pojedziemy do jednego miejsca, żeby wymienić opony. Ale zobaczymy, czy mamy czas. Bo dzisiaj niestety w kinie nic nie ma. O, to mój telefon. W kinie nic nie ma. I nie wiem, co będziemy robić dzisiaj na twoje urodziny. Na co miałabyś ochotę?
Do Wagamamy.
Tylko?
<laughs>
A może
Jump Giants.
Jump Giants, co we dwie będziemy skakać? A może kręgle? Bowling? Nie? Wolisz Jump Giants?
Yes, I love jumping.
O matko.
I'm so energetic.
Tylko ja nie wiem, czy mamy... Nie wiem, czy to nie trzeba zabukować wcześniej. Najwyżej, wiesz co? Zabukujemy na następny tydzień z twoimi koleżankami.
Czemu masz kamerę prosto na mnie? Oj, co ten pan? W międzyczasie byłyśmy w Primarku. Natalcia ma koszulkę.
Well, Mama.
Tak, ja byłam. Ma koszulkę z Harry Potterem.
No. Okay.
Tam leży sukienka moja. O, tam czerwona. Jutro scrunchies oczywiście.
Scrunchies!
Fajne kolorki, nie? Takie pastelowe. Tak mi się spodobały. Mi się wydaje, że tobie też.
They're fluffy.
Fluffy. Co jeszcze masz?
Okay. Happy days ahead.
Kolejna koszulka. Tak pomyślałam, to jest właśnie chyba taki bardziej crop top, nie?
Myślę. I need to fold them.
Mhm.
Right.
Już chyba tam nic nie ma, czy jeszcze coś kupiłam? Aha, jeszcze jedno, no tak.
Oh.
Taki półgolfik. A nie, jeszcze jedną rzecz kupiłam.
No.
Półgolfik, zobaczcie, za 2,80.
I love this. I wanted this kind of color.
Tak? Wiesz co, chciałam czarny, ale nie było twojego rozmiaru. Pasowałoby do twojej sukienki tej.
No.
Ale ten zielony też.
Jeszcze dwa.
Jeszcze dwa? Okej.
To.
Bluza. Living my best life.
<laughs>
I ona tylko 5 funtów kosztowała.
Okay.
Bardzo dobra cena.
Nie, jeszcze dwa.
Tak?
Socks.
Skarpetki mięciutkie. Do spania. Chodzenie sobie z rana. I co jeszcze?
I to.
Co tam było? Aha, i jeszcze prześcieradło.
Do twojego, do mojego.
Do twojego. Bo dzisiaj zmieniamy troszkę twój pokoik.
No, troszeczkę.
Trochę. Tymi rzeczami, co dostałaś na urodziny. No?
Mhm.
A wiecie, gdzie my jesteśmy? Możecie się domyślać o tą. Będziemy zmieniać opony. Wycieraczki mamy już zmienione. Czekamy właśnie teraz. Myślałam, że mogę się umówić po prostu na, żeby w tygodniu tutaj przyjechać, a pan mówi, że on może już teraz zmienić opony. Tak więc jest super.
And actually, we actually got a surprise. We're going, I think Wagamama, and then we're going bowling.
Czyli jedziemy na kręgle.
We kind of had a fight over if we should go <laughs> to Jump Giants or go to bowling.
Tak.
I said Jump Giants, he says bowling, then like, oh, but I want to go, I prefer to go with your friends, she says. And then I'm like, but I just want to jump with you.
Ale wybraliśmy kręgle jednak, nie? Sobie poskaczesz z koleżankami za tydzień.
Bowling, you're going to beat me.
Nie wiem, wiesz, ja nie jestem taka dobra w tym, w kręglach, więc no nie wiem, ja chyba będę musiała użyć te dla dzieci takie, co się ustawia z boku. Nacisnąć, żeby było.
Wait, make your funny face.
Teraz?
Yes.
Ty. <laughs> Kto się śmiał? Proszę zostawić serduszko w komentarzu. Tak, Natalki urodziny dzisiaj są.
Here. Here's proof.
Happy birthday to you, happy birthday to you.
Let's see how many steps I've done.
Aha, jeszcze dziękujemy wszystkim, co składają życzenia Natalce. Dostałam dzisiaj mnóstwo, mnóstwo wiadomości na Instagramie, na YouTubie, pod filmikami. Dziękuję bardzo.
Look how many steps I did.
Dziękujemy też dla mojego brata za prezent. Chwilę.
I don't know if you can see.
O, czekaj, zobaczymy ostrość.
Oh.
Może się nie wyostrzy, wiesz? Nie złapię.
But if you don't know, it's... Oh my gosh.
<laughs> Mówiła, że 2000.
Oh, no. 2,527.
Uuu, wow. Czyli ja pewnie dwa razy tyle. Bo ja chodziłam po Primarku jeszcze. A ty nie. A ja tak.
No.
Dobra, już chyba pan jest gotowy, bo słyszę, że tam skończę jakąś pracę, tak więc do zobaczenia.
Dumb people.
Wydałyśmy nadprogramowe pieniądze, musiałam wymienić 4 opony. Spędziłyśmy prawie godzinę tam. Nie, mniej nawet, wiesz? Powiedzieli nam, że godzinę, ale my sobie tam usiadłyśmy. Miałyśmy takie rozmowy, nie? <laughs> Usiadłyśmy, patrzyłyśmy, co oni robią i tak się fajnie ze wszystkim wyrobili, że, no nie wiem, no może 40 minut. I mamy wszystkie nowe oponki. <laughs> Tak więc ja jestem zadowolona, mój portfel trochę nie, jest o wiele lżejszy teraz, ale to nam nie przeszkadza, żeby iść teraz do Wagamama. Idziemy najeść te nasze brzuszki puste, nie? Jesteśmy w Wagamamie. Zmienili nasze menu znowu. Musimy znowu szukać, co chcemy. Mamy już nasze napoje, soczek i inne. I Natalia uważa,
But I heard someone looking at me.
że ktoś coś planuje, tak?
It was your friend.
Aha.
And I'm scared the fact that she's going to make a cake with us buying it.
Myślisz? Zobaczymy. Na razie czekamy na jedzenie jeszcze. Bo nasz stolik jest pusty, a my jesteśmy głodne.
Good ice cream.
Pyszne są tutaj deser.
And we can see the chefs again.
Tak, tam z boku. Nie wiem, czy można pokazać. Tam z boku. O. Akurat wyjrzał.
No.
<laughs> Jest dzisiaj bardzo dużo ludzi. Bardzo. Traktują Natalię dzisiaj bardzo wyjątkowo. Oczywiście dostała już swoje jedzenie. Pani nie mogła uwierzyć, że Natalia tyle może zjeść. Smacznego! Czemu masz czerwone policzki?
Nie wiem.
Gorąco ci.
Yes.
A co mi tutaj pokazywałaś przed chwilą?
Oh. So, I said this is edited because it can't go like this. And then I saw this real juice right there.
<laughs> A to jakiś okruszek.
I found a real juice. It's not edited. It's not picture. It's real.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Natalia. Happy birthday to you. Let's just blow the candle. Thank you. Thank you.
And they've moved the cutlery in there.
Smacznego. Dobra. Czekoladowy mocno. Wygląda pysznie. My już po naszym świętowaniu dzisiejszym idziemy jeszcze wieczorkiem sobie na kręgle, a my się z wami już żegnamy i do zobaczenia w następnym vlogu. Pa!